Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku, jakby, nie wiem, specjalnym można powiedzieć, ponieważ wybiło mi na kanale 500 widzów. Ja oczywiście jak zwykle nie mam żadnego pomysłu na specjala, więc po prostu stwierdziłem, że założę sobie fanpage na Facebooku. Ja wiem, że to jest tak jakby dla mnie coś fajnego, bardziej niż dla was specjalnego, fajnego, co moglibyście jakby obejrzeć czy coś zrobić, ale mam nadzieję, że na przykład na następne 600 widzów czy ileś tam już zrobię jakiegoś naprawdę fajnego specjala. Możecie mi powiedzieć na przykład, co byście chcieli takiego specjalnego, bo ja po prostu nie mam pomysłu, bo szczerze mówiąc nie wiem. Zrobiłbym jakąś grę, ale cały czas robię gry, więc to nie ma jakby nic specjalnego w tym, że zrobię jakąś grę, no nie? Więc to, że zrobię jeden odcinek z jakiejś gry, to nie oznacza, że to jest jakby odcinek specjalny, ponieważ no wiadomo, ja cały czas robię rzeczy z gier, więc musiałbym wymyślić coś naprawdę ciekawego, kreatywnego, a nie mam po prostu na to pomysłu, więc jeśli mielibyście jakieś fajne pomysły, to bardzo, bardzo proszę o składanie propozycji w komentarzach, a tymczasem zapraszam was po prostu na mojego Facebooka, który jest w opisie, teraz wyświetla wam się również na ekranie, pach, i zapraszam po prostu na niego. Będę na niego wrzucał jakieś tam zdjęcia, na przykład ja sobie robię coś takiego jak takie screeny z moich, powiedzmy, osiągnięć. Na przykład wczoraj jak mi wybiło 500 widzów, to zrobiłem sobie screena, mam screena z 500 widzów, no i różne, jeśli będą jakieś na przykład śmieszne komentarze, czy fajne, czy coś, to może też się tam pojawią jako coś fajnego, czy ten, no w każdym razie coś tam na pewno będę robił, na przykład na pewno będę informował o tym, jak na przykład film się przesunie, tak samo jak dzisiaj się przesunął Mount & Blade, to na pewno byście o tym wiedzieli, no lajkując mnie na Facebooku, ponieważ na pewno bym to napisał na tym Facebooku. Więc to by było na tyle w tym odcineczku. Bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję za 500 subskrypcji. W tym momencie jest już 508, więc naprawdę wielkie, wielkie dzięki. Jest to ekstra, że chcecie mnie oglądać, że mnie subskrybujecie i pozdrojołki. Wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema! Chciałem wam powiedzieć, żebyście nie prosili o vloga, ponieważ ja i tak go nie zrobię, ponieważ nie mam żadnej kamery, którą byłbym w stanie zrobić, wyczesać taką jakość, żebym był zadowolony z robienia jakichkolwiek vlogów, ponieważ pokazanie twarzy jednorazowo moim zdaniem nie ma sensu. Pokażę ją wtedy, gdy będę mógł już na przykład robić vlogi, które bym chciał kiedyś robić, ponieważ no chciałbym kiedyś robić vlogi, ale na razie nie mam warunków, a słabą kamerą po prostu nie chcę tego robić, bo to uważam mija się z celem, więc proszę o jakieś <laughs> inne propozycje, byłbym naprawdę bardzo wdzięczny, jeśli byście coś takiego napisali. I jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, wielkie dzięki za 500 subskrypcji i siema, pozdro.